Witam serdecznie, drogie raczki, na czytaniu tygodniowym. Lecimy, lecimy, póki się nie rozsypie, bo gorączka mnie zaczyna łapać niesamowita. Ła. Mam nadzieję, że dokończę dzisiaj wszystkie znaki lasz. Oj, ledwo co zipie. Clifford zapchany. Mam nadzieję, że się na wizji nie usmarczy, jak to się brzydko mówi. Już nie mogę oddychać. Lecimy. Co dla raczków? Jakież energie? Cesarzowa, piątka mieczy, dwójka, kapłanka i spojrzenie. Ok, zasianie. Słuchajcie, bardzo fajna energia, to znaczy taka, powiem tak, średnio optymistyczna, tak, ale bardzo fajna, bo taka czyszcząca. Czyszcząca, świetnie. Świetnie, wiele raków, słuchajcie, uniknie w tym tygodniu przede wszystkim zejścia, odejścia w ostatniej chwili. Czy będzie dobra diagnoza, słuchajcie, albo się przestraszycie o swoje zdrówko, że to koniec, że was nie ma, że trzeba coś przeciąć, że trzeba coś odciąć, że coś straciłem, coś stracę, ale słuchajcie, pięknie, pięknie się tutaj izolujecie tak naprawdę od tej choroby i obserwujecie dalej. Bardzo ładna energia, tylko ta dziesiątka mieczy z czym jest związana? Z równowagą. Okej. <clears throat> Ona jest do góry nogami, więc drogie raczki, dla tych, które chorują, dla tych, które tracą, wpadają w jakąś depresyjność albo wydaje im się, że nie mogą sobie poradzić z czymś, czy coś się zadziewa, boją się, że stracą coś, kogoś, że coś odejdzie, że coś straci. Słuchajcie, absolutnie nie zachowajcie zdroworozsądkowość, bo jest jakieś cięcie, owszem, być może będzie potrzebny jakiś zabieg, być może będzie potrzebna jakaś operacja, ale spokojnie, bez depresyjności. Jest tutaj dobra wiedza, bo to jest pokazane, poparte dobrą, słuchajcie, wiedzą. Jest cesarzowa, czyli tak naprawdę dobre planowanie, dobre zasianie i tak naprawdę chwila tylko jest i tak wszystko podpowiada, żebyście stanęły troszeczkę z boku, żeby nie poddawać się, tylko po prostu przejść, przypatrzyć się wszystkiemu jeszcze raz, czyli z waszą racjonalnością umysłu, żeby się przypatrzyć temu i zachować zdroworozsądkowość, bo jeżeli chodzi o zdrówko w szczególności, to jest coś nie jest poparte do końca tak naprawdę, coś nie jest rzeczywiste, coś nie jest poparte wiedzą, to nie jest to, słuchajcie, to tak jakbyście musiały przebadać się albo jeszcze raz, a jeżeli jakiś zabieg, to koniec depresji, koniec bólu, koniec jakiegoś przejścia jest bardzo dobre, jest dobra diagnoza, jest tak naprawdę dobra myśl lekarza, być może powrót starego pomysłu, jeżeli chodzi o zdrówko, słuchajcie, i chwilka takiego tylko zastanowienia się i obserwowanie później tak naprawdę, bo w tym tygodniu nie będzie jakichś wielkich odpowiedzi dla Was, natomiast nie będzie nic złego, żebyście się nie bały, bo możecie wejść W tydzień, słuchajcie, takiego myślenia depresyjnego, że a ja stracę matkę, muszę podjąć szybko decyzję, co ja muszę tu uruchomić swoją intuicję. Nic podobnego. Spokojnie, spokojnie, nic się złego nie zadziewa. Poza tym coś przecinacie, coś odchodzi z waszego życia, coś odchodzi, coś, co powodowało tak naprawdę, bo też może być taka historia, że coś, ktoś, ludzie, zdarzenia, sytuacje, to są przeróżne rzeczy. Jest cięcie. Słuchajcie, jest cięcie. Ja pozbywam się depresyjności, mam tego po kokardkę, ja budzę swoje tak naprawdę, swoje wewnętrzne ja się podnoszę z tego i to bardzo ładnie. Podnoszę pięknie, słuchajcie, podnoszę pięknie swoje energię, w szczególności w czakrze serca. Nie ma straty. Nie ma straty. Ta strata nie występuje. Nie występuje z tego względu, że jesteście na tronie, jesteście tą cesarzową i coś już zasiałyście, coś stworzyłyście. Wprawdzie jest to takie, jest to samotne zwycięstwo, ale to jest piękne zwycięstwo, które pozwala Wam tak naprawdę dalej obserwować, dalej troszeczkę się odsunąć od tematu, czyli odpocząć w tym tygodniu. Mogłabym rzec, że odpocząć wręcz od tego, co mogło się zadziać, nie zadziało się, a tak naprawdę zakwitło chyba tak naprawdę troszeczkę po części w Waszej raczki głowie. Jest też taka historia, że <clears throat> kobietki, niektóre kobietki coś tracą, niektóre kobietki coś tracą. Być może chodzi o ciążę, jeżeli młode raczyce, jeżeli tam, ja przepraszam, tak mówię raczyce, bo nie będę się, drogie, jak to powiedzieć, skorupiaczki, młode skorupiaczki, które były po poronieniach, słuchajcie, to wielce prawdopodobne, że tym razem donosicie sobie na spokojnie, nie bójcie się, bo tu jest właśnie jest pokazane, żeby się wyizolować, żeby się od tego odciąć, że ta ciąża zostanie donoszona, że będzie wszystko w porządku lub że zostaniecie mamami, że zakończy się, słuchajcie, tym razem zakończy się coś sukcesem dla Was i jesteście tym, cieszycie się tym macierzyństwem. Jest też coś takiego, że ja straciłem, ja straciłam, być może chodziło o pracę, słuchajcie, bo coś zasiałam, bo byłam szczęśliwa i teraz słyszę, że coś będą ciąć, coś będą ciąć, a ja jestem tak naprawdę tutaj, czuję, że coś się zadziewa, czuję, że coś się zadziewa. Drogie raczki, cofnijcie się, odpocznijcie, odpocznijcie, szóstka kielichów. Szóstka kielichów mówi o tym, że trzeba od pewnych rzeczy odpocząć. Poodcinać to, co depresyjne, poodcinać złych ludzi od siebie tak naprawdę, odciąć. Są rzeczy, są ludzie, którzy są niepotrzebni, czyli to jest taki tydzień tak naprawdę nic na siłę, nic na siłę, ale jeżeli coś przychodzi, co jest coś, co tak naprawdę was gdzieś tam kuje, gdzieś tam wierci, to słuchajcie, odwalić to siebie i nic z tego tytułu się nie zadziewa. Pokazuje mi się energia na ten tydzień dla was, słuchajcie, wisielca i giermka mieczy, czyli tak naprawdę wiele raczków będzie dochodziło prawdy.
Będzie dochodziło prawdy i powinniście dochodzić w sposób, słuchajcie, bardzo racjonalny, czyli tak naprawdę będziecie bardzo ładnie oceniać pewne rzeczy, pewne sytuacje, ludzi, zdarzenia, firmę, współpracowników. No tu są, to drodzy Państwo, weźcie to sobie tak naprawdę na każdą niwę możecie to przerzucić, bo tu może chodzić i o miłość, i o pracę, o sprawy zawodowo-bytowe, tak naprawdę o zdrówko, o wszystko, ale patrzycie z boku, czyli tak naprawdę patrzycie bardzo racjonalnie, bardzo racjonalnie, że dobrze, bo ja już coś kiedyś straciłem, bo ja czegoś nie dopilnowałem, bo ja mogłam coś zrobić i ja sobie nie pozwolę na to, żeby w tej chwili, żeby taka sytuacja zaistniała po raz drugi, bo to jest tak jakby coś z przeszłości się przyszło, tak jakby była powtórka z rozrywki, ale wy już na to, słuchajcie, nie wyrażacie zgody i tego nie ma, jest cięcie. Jest piękne cięcie, także drogie raczki, uważam, że tydzień jest bardzo ładny dla Was. Dużo mieczy, dużo mieczy, czyli energia bliźniaka przy Was jest, ale energia bliźniaka takiego stanowczego, fajnego, takiego chyba troszeczkę stawiającego Was do pionu na zasadzie, że nie zrzędź kobieto, nie zrzędź mężczyzno, znaczy nie zrzędź raczku, tylko po prostu weź się, ściśnij się z powrotem, zbierz swoje energię, tak jak w tej szóstce kielichów i idziemy sobie dalej do przodu i będziecie zadowolone, aczkolwiek nie do końca będziecie zrozumiane przez tak naprawdę otoczenie. Wiele raczków tak naprawdę chyba zakończy jakieś znajomości, pozbędzie się tak naprawdę ze swojego życia czegoś, co było, tak się mówi, ciemne, tak, ale ogólnie prawdopodobnie są to romanse, dokona takiego wyboru, że nie jest to coś, na co mogę sobie, może nie tyle, że mogę sobie pozwolić, tylko na co sobie chcę pozwolić, czy na traktowanie, czy bycie tą drugą, czy gdzieś tam są to wiadomości takie zdawkowe, tych wiadomości jest trochę, trochę ich nie ma, jest odpływ, jest przypływ, ale bardziej czujecie się w energii takiej straty i myślę, że bardzo ładnie się od tego odcinacie, drogie raczki, w tym tygodniu i tworzycie siebie na nowo. Poza tym jest jakaś płodność, coś wydajemy, coś tworzymy, coś ezoterycznego, coś takiego pięknego, coś, co będzie się podobało ludziom, coś, co trafia, słuchajcie, do ludzi na szersze gremium tak naprawdę. Wiele talentów w tym tygodniu u raczków się tak naprawdę odkrywa, moi drodzy, i nie bójcie się, że stracicie, bo pójdziecie, zatrzymacie piękną równowagę, bo idziecie do przodu, idziecie do przodu, także tak to, moi drodzy, widzę. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to przede wszystkim to zdrówko właśnie jest coś, że ja się boję, że stracę, ja się boję, że ze mną się coś stanie. Ja usłyszałam taką diagnozę. Nie bójcie się, nic się z wami nie dzieje. Nic się z wami nie dzieje, bo to jest cięcie, zakończenie tak naprawdę pewnego, to jest tylko pewnego etapu. Jest uruchomienie swojej dobrej intuicji, uruchomienie tak naprawdę dobrego, dobrego losu, bo to jest uruchomienie dobrego losu, nie czegoś złego, bez względu na to, co usłyszycie. Jaka by nie była diagnoza, to jest uruchomienie dobrego losu, jest to w czas, czyli odkrycie tej tajemnicy rychło w czas.
I tutaj jest piękne działanie, pozbywacie się, nie ma czasu tak naprawdę dla Was, nie ma czasu na zastanawianie się, co będzie, co nie będzie. Po prostu podejmuję decyzję, to musi odejść, to musi odejść, ja to muszę zakończyć, to musi się zadziać, tak musi być zrobione i koniec. I wygrywam. I wygrywam na tym, moi drodzy, bardzo mocno. Jeszcze tutaj wezmę, o właśnie, jest, słuchajcie, wyjęłam, bo mówię, wezmę, dokończę, bo tutaj się kończy dziewiątką mieczy do góry nogami, więc mamy trójeczkę, mamy świętowanie i jesteście, kończycie raczki energią radości. Nic ująć, nic dodać. Troszeczkę będzie taki emocjonalny, troszeczkę taki zawoalowany tydzień, ale to jest tydzień taki czyszczący, bo tak nie brakuje Wam miłości, nie brakuje podłoża, nie brakuje decyzji, nie brakuje Waszej pięknej intuicji tak naprawdę, tej bogatej, mocnej intuicji i tej Waszej takiej kobiecości czy męskości, ale takiej w tej najładniejszej krasie, takiej dostojnej. Nie brakuje tego. Poza tym będą wyjazdy, przyjazdy do miejsc, które bardzo lubicie lub osób z miejsc ogólnie do Was, tak, z Waszej przeszłości. Nad zdrówkiem zapanujecie, nad sytuacjami zapanujecie, czego nie wiecie, że albo ktoś Was obserwuje, albo jesteście obserwowane, albo tak naprawdę, że to Wy będziecie się przygotowywały do jakiejś akcji, do jakiegoś dzieła, żeby po prostu poprzecinać pewne sytuacje, podcinać ludzi, sytuacje, czy będą związane z pracą, ze zdrowiem, czy z ludźmi, czy przeróżne tu sytuacje, drodzy Państwo, weźcie to pod siebie, ale być może będzie tak, że będziecie się troszeczkę się wyizolujecie, jak to się mówi, staniemy obok siebie, przypatrzymy się wszystkiemu i będziemy robić porządki. Porządki, które przynoszą nam tak naprawdę zadowolenie, to trójeczkę kielichów i jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi, czyli pięknie po przecięciu depresyjności, tak naprawdę tego, co nam w głowie się działo, wchodzimy w trójeczkę kielichów. Piękny tydzień raczki. Nic ująć, nic dodać. Pozdrawiam serdecznie. I pozdrawiam naszą wspaniałą numerolożkę, taką fajną naszą panią MacMor. Słuchajcie, duście ją, duście, bo nie chce wyjść do nas, do ludzi, ale duście ją, może wyjdzie, może da się namówić, bo pięknie, pięknie stawia numerologię, poza tym bardzo uduchowiona duszyczka. Pozdrawiam serdecznie, buziaki, pachej.